No siema, słuchajcie, po południu z uwagi na to, że dzieciaki już mają mięśnie przemęczone, idziemy do Centrum Edukacji Przyrodniczej. Radziu, co ty robisz? Co by tutaj robisz? Radziu, edukujesz się?
Co? Tak.
A co dzisiaj czytamy?
Tatry przewodnik dla... Kurczę, fajna książeczka.
Pięknie.
Ej. Ej, Marcinek.
Tak,
Sandra.
Na morskie oko.
Teraz
No, na morskie oko. Jak może pójdziemy na morskie oko, to... To niedaleko.
Czy ja mam numer telefonu?
Nie mogę telefonu
Tatry to najwyższe pasmo górskie w łańcuchu Karpat. Zajmują teren o powierzchni około siedmiuset dziewięćdziesięciu kilometrów kwadratowych, z czego oraz Tatry Reglowe. W Tatrach Zachodnich najwyższym szczytem jest Bystra. Najwyższy szczyt Tatr Wysokich to Gerlach o wysokości dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Oznacza to bardzo dużą zmienność pogody i surowy klimat. Średnia temperatur w roku jest dość niska. Wynosi około sześć stopni Celsjusza u podnóża, a im wyżej, tym zimniej.
Dobra, dzięki.
Co?
Źle zęby składam.
Najwyższe góry Polski, Tatry, to miejsce szczególne.
Tatrzańskie lasy są jednym z niewielu miejsc w Polsce, gdzie występują rysie oraz wilki. Z siedliskami ludzkimi. Nasiona tych roślin są zawlekane w Tatry na ubraniach bądź podeszwach butów. W ten sposób są jej między innymi babki zwyczajne i rumianki bezpromieniowe. Miejscami pojawia się także w siedliskach bogatych w związki azotu. Innym nie przyzwyczajać dzikich zwierząt do takiego źródła pokarmu. Na łap... A obok buszuje lis poszukujący pożywienia wśród chwastów. W prawej części zawierają dwutlenek węgla. Nasycone nim wody wpływają w szczeliny i szpary, powoli rozpuszczając budulec skał wapiennych, czyli węglan wapnia. Nie. W ten sposób przez miliony lat ze szczelin i spękań utworzyły się systemy korytarzy i stale wodę, która wypełnia korytarz w całości. Drugi typ korytarza jaskiniowego ma wysoki
A teraz podążamy w miejsce, które niektórzy kochają, inni nienawidzą. Jakie macie pomysł, co to za miejsce? Co to za miejsce? Ja pierdzie...